No, siema wszystkim. Jestem w tej chwili w Austrii. Wyjechałem z Włocha już od... Zaraz to trzeba sprawdzić. No prawie od 6 godzin jadę. Na razie przejechałem 500 km. Zostało mi jeszcze około 1000 do Holandii. Wiozę dwie palety jakichś przypraw. Nie wiem, co to są za przyprawy. W tej chwili stoję na placu, na parkingu Asfinaga. To jest taka państwowa firma, która zajmuje się autostradami i parkingami w Austrii. I takie są tutaj widoki. Piękne, nie? Zimą to jeszcze ładnie wygląda, jak jest śnieg. No a tutaj to tak pokażę Wam, jak kierowcy mogą sobie... Ubikacje są czyste, nie będę pokazywał wam ubikacji, ale pokażę Wam ciekawostkę. Jest prysznic. Na każdym takim dużym parkingu jest prysznic. Rzucasz tu 1 euro i 8 minut prysznica masz. Przez 8 minut zdążysz się wykąpać. No, kibelek tak wygląda. Jest czysto i nie śmierdzi. To najważniejsze. No właśnie sobie aha, i można na takim każdym parkingu można nabrać wody. Wszyscy kierowcy nabierają wody w Austrii, ponieważ jest najlepsza. To nie jest tylko moje zdanie oczywiście. No i jeszcze chciałbym tam, nie wiem, powiedzieć Wam, że jak macie jakieś pytania, to śmiało możecie mnie pytać. O to, co mi się tu najśmieszniejszego stało, jak jeździłem, najlepszego, najgorszego. No, liczę na Waszą inwencję po prostu. I za każde pytanie postaram się odpowiedzieć. Także na razie, cześć Wam. Do zobaczenia za jakiś czas.